Ponownie okupacja sowiecka. Rozpoczęła się ona dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wkraczające po raz drugi wojska sowieckie to już nie ta sama armia, choć ci sami ludzie. Zmienił się ich stosunek do nas, ich umundurowanie, a nawet uzbrojenie. Przecież wraz z nimi szła już nasza pierwsza dywizja kościuszkowska i staliśmy się sojusznikami. Kiedy po przejściu na wały frontowej przystąpili do administrowania tym terenem, werbowano Polaków do istrebitelskich batalionów, które miały pomóc rdzennej milicji w utrzymaniu porządku wewnętrznego i w walce z bandami ukraińskimi. Znaleźli sobie nowych Arabów, wykorzystując nas do odwetu na Ukraińcach. My, młodzi, daliśmy się nabrać na ten chwyt polityczny, nie znając jeszcze pełnej prawdy o tym sojuszu. Ja wraz z kolegami zasililiśmy szeregi tych batalionów, ale tylko na miesiąc. Kiedy otrzymaliśmy broń oraz możliwość rewanżu, większość z tego nie umiała bądź nie chciała korzystać. Emocje opadły, a strzelanie do bezbronnych nie leżało w naszym charakterze. Cała administracja sowiecka była nastawiona, by zasilić jak najszybciej tworzącą się drugą armię Wojska Polskiego w nowe zasoby ludzkie oraz na ewakuację z tych terenów ludności polskiej, oczyszczając w ten sposób przepisany sobie kawał naszej ojczyzny. Na pierwszy rzut poszli mężczyźni nadający się do wojska. Cała masa ludzi prowadzona była do nowych granic Polski, gdzie zostawali mobilizowani do Wojska Polskiego. Tęskniąc za mundurem, i ja zgłosiłem się na ochotnika. Z myślą o polskim mundurze chcę nadmienić o głuchoniemym i w dodatku kalekim sąsiedzie, który mimiką i gestami wyrażał swoją nienawiść do okupujących nas obcych żołnierzy, rysując nam symbole polskich mundurów, wyrażając szacunek do polskiego munduru. Nawet on, zdawałoby się, że nie reaguje na nic, oczekiwał na polskie wojsko. Kiedy już po wojnie zobaczył mnie w mundurze oficerskim na dworcu w Stargardzie Szczecińskim, radość jego była nie do opisania. Mój mundur głaskał jak świętość i nie dawał mi odejść. On też, choć inaczej, odbierał doznania okupacyjne. Gdzieś w połowie lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku otrzymałem wezwanie, by stawić się w dawnej mojej szkole celem rejestracji do wojska. Była tam wraz ze mną masa moich kolegów. Tam też, grupując nas wiekowo, zostałem wybrany przez kolegów i naznaczony przez Rosjan dowódcą grupy składającej się z pięćdziesięciu osób. Otrzymaliśmy też nakaz stawienia się w dawnych koszarach chyba dziewiątego Pułku Ułanów przy ulicy Lipowej w dniu dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ja wtedy miałem dopiero dziewiętnasty rok życia. Osiemnastkę skończyłem rok wcześniej, za okupacji niemieckiej, bez żadnej pompy. Jak już wspomniałem, ojciec tylko pasując mnie na dorosłego wręczył mi paczkę papierosów, które wyszabrowałem z magazynów węgierskich. Było to oficjalne przyzwolenie na palenie. Nie pamiętam też, by przed wojną obchodzono uroczyście przejście w dorosłe życie. Podczas wojny wszyscy dorastaliśmy szybciej. Dobrych rzeczy uczyli nas rodzice i dorośli, a złych okupant, a też rówieśnicy luźniej wychowani.
Tak czy owak, rodzice nasi szykowali nas do woja. Mieli problem tylko w co nas ubrać. My jednak wyciągaliśmy stare ciuchy, licząc na to, że nas szybko umundurują. Ja w uszykowanym plecaku po niemieckim miałem wałówę, bieliznę na wymianę i naście paczek papierosów tych zdobytych. Tak ruszyłem w nieznany mi świat. Droga do woja. W nakazanym miejscu przespaliśmy noc na koszarowych podłogach i rankiem wyprowadzono nas, około trzy tysiące osób, pod osłoną, eskortą kompanii wojska i kilku wozów pancernych na przedmieście Stanisławowa, gdzie żegnali nas rodzice i znajomi. Mnie żegnała moja ukochana matka i siostra. Nie było tam tylko mojej sympatii, na którą bardzo czekałem. Humor miałem wisielczy, ale mając funkcję przywódcy, musiałem zająć się swoimi obowiązkami, a ponaglał mnie do tego mój przełożony, zwykły żołnierz ruski w wieku około pięćdziesięciu lat. Cała nasza eskorta to starsi ludzie, których wykorzystywano do prac pozafrontowych. Marszem pieszym ruszyliśmy w kierunku Lwowa. Każda z pięćdziesięcioosobowej grupy miała przydzielonego żołnierza, który wraz z nami odpowiadał za grupę. Mój był nieszkodliwy, ale bardzo marudny. Całą drogę nakazywał mi utrzymywać porządek i dyscyplinę. O ile mi się to udawało na początku, to im dalej, tym było coraz gorzej. Nie było to spowodowane brakiem dyscypliny, a wyłącznie tym, że większość ze zmęczenia siadała po rowach, lecząc obolałe i obtarte nogi, szukając wody do picia i tym podobne. Ja na szczęście miałem buty też po niemieckie wojskowe, twarde jak z blachy, ale tak wygodne, że nie czułem żadnego bólu. Wspomnianą wodę trudno było zdobyć. Ukraińcy zamykali przed nami drzwi, zatruwali wodę w studniach, a miejscami ostrzeliwali naszą kolumnę. Było niewesoło. Komendant całej kolumny wraz z podwładnymi dwoił się i troił, by nas w całości doprowadzić do celu. My jednak nie znaliśmy, dokąd idziemy. Już w koszarach zabrali nasze dokumenty, by nam uniemożliwić, a przynajmniej utrudnić ucieczkę. W przerwach na odpoczynek nasz konwojent przydzielał na grupy sprasowane kostki, które rozpuszczone w wodzie dawały smak zupy. Do Lwowa było około sto pięćdziesiąt kilometrów. Dziennie pokonywaliśmy odcinki około trzydziestu do czterdziestu kilometrów z przerwami na nocny odpoczynek pod gołym niebem. Było kilka przypadków zatrucia się, a także rannych nowopoborowych. Kiedy po kilku dniach dotarliśmy na przedmieścia Lwowa, byliśmy wykończeni psychicznie i fizycznie, a do nowych granic Polski mieliśmy jeszcze do pokonania taki sam szmat drogi. Zaczęły się ucieczki. Kto gdzie miał znajomości, to w tym kierunku uciekał. Ja dostałem reprymendę, że nie mogłem się doliczyć moich podwładnych. Nie sposób było opanować tej sytuacji. Postanowiliśmy i my nie tyle uciekać, jak na własną rękę szukać środków lokomocji, by dotrzeć do Przemyśla, który już znajdował się w granicach Polski. Było nas czterech. Ja, Gienek Kanclerz, Adolf Zając i Cygan, tak nazywany przez nas, którego nazwiska nie znaliśmy.
Skrycie ruszyliśmy nad ranem, z biwaku kierując się na miasto, by od mieszkańców Lwowa znaleźć jakąś pomoc. W naszych plecakach poza papierosami nic nie pozostało. Ostatnie kanapki musieliśmy wyrzucić, bo spleśniały od potu. Wchodząc do miasta, zatrzymywali nas tamtejsi ludzie. W rozmowach potwierdzały się wieści słyszane wcześniej, że podobnych jak my Ruscy prowadzą na Majdanek, skąd wywożą do Rosji, że w lasach dokonuje poboru Armia Krajowa i inne wieści, które ostudziły nasz zapał. Niewielu jednak było chętnych udzielić nam rady, a też nakarmić. Nakarmieni natomiast strachem i niepewnością, zobojętnieliśmy na wszystko i marzyliśmy tylko o zaspokojeniu głodu. Idąc bezmyślnie dalej, zauważyłem ładną, ale już starszą panią dźwigającą jakieś toboły. Kiedy zaoferowałem jej pomoc, okazało się, że była to bardzo bezpośrednia osoba, która po kilku zdaniach zaproponowała nam gościnę w swoim domu. Radość ogromna. Targaliśmy te toboły, by jak najszybciej po takiej włóczędze dostać się do mieszkania. Był to domek jednorodzinny, zajmowany tylko przez nią, gdyż mąż gdzieś tułał się na wojnie, a ona samotnie radziła sobie doskonale. Obiad, który na prędce dla nas przygotowała, był iście królewski. Były też ciastka i owoce. Brak nam było słów uznania i podziękowania. Nakarmienie tej ilości osób w warunkach wojennych było nie lada wyczynem. Wieczorem przy kolacji, kiedy zamierzaliśmy ruszać dalej, nasza gospodyni oświadczyła, że możemy zostać u niej dłużej, ale musimy wspólnie zadbać o wyżywienie. Jednocześnie zaproponowała nam, by wykorzystać duży sad po sąsiedzku z owocami, które ona sprzeda na targowisku i będzie forsa. Właścicielką tego sadu była bogata pani, która współpracowała z Niemcami. Gospodyni wiedziała, że kiedy się tam udamy, to ze strachu przed represją odda wszystko. Tak też było. Kiedy znaleźliśmy się przed pięknym domem właścicielki, wyjrzała tylko przez okno i zezwoliła nam skorzystać z owoców, których nie żałując nanieśliśmy całą moc. Uradowana towarem nasza uprzejma gosposia podzieliła zadania nam wszystkim, a rano wraz z cyganem ruszyła na rynek, wracając z obfitym żarciem. Nasza pozostała trójka porządkowała mieszkanie i podwórko, z czego też była zadowolona. Po kilkudniowym pobycie i dobrobycie doszły nas słuchy, że nasza kolumna idzie przez miasto, a patrole szukają uciekinierów. Nie chcąc narażać naszej dobrodusznej kobiety, według jej wskazówek ruszyliśmy nocą do Wiśniowego Sadu i tam skorzystaliśmy z transportów kolejowych. Udało się nam tam dotrzeć i na skraju tego miasteczka ulokowaliśmy się przy torach kolejowych, gdzie przed wiaduktem pełnił służbę żołnierz rosyjski. Był to Mongoł albo Tatar. Jego zadaniem było dawać sygnał dla nadjeżdżających transportów wojskowych do zwalniania szybkości. W tym miejscu była okazja, aby wskoczyć na wagony. Podszedłem do niego sam, chcąc go przekupić papierosami, które już się skończyły. Powiedział nam tyle, że jak transport jedzie, to daje sygnał wcześniej, a kiedy coś będzie jechało, to on nie wie. Czekaliśmy w ukryciu prawie z pięć godzin, nim usłyszeliśmy sygnał z parowozu.
Zobaczyliśmy transport wojskowy z działami na platformach. Podskoczyliśmy do wagonów i pomagając jeden drugiemu wgramoliliśmy się na platformę. Okazało się, że na niej było kilka kobiet jadących okazyjnie do Lwowa, a żołnierzami byli Czesi. Jeden z nich podszedł do nas, twierdząc, że musimy uzyskać zgody komendanta eszelonu, który znajdował się w ostatnim wagonie. Na jednym z krótkich postoi kazał nam iść do niego po zezwolenie. Zeskoczyłem z wagonu, lecąc wzdłuż torów. Kiedy minąłem parę wagonów, pociąg ruszył. W obawie, bym nie został, wskoczyłem na bufory. Jechałem tak bardzo długo, a pociąg jak na złość nie przystawał. Bałem się, by nie wpaść pod koła, gdyż sztywniały mi ręce i nogi. Bałem się też, że na tym miejscu jestem bardzo widoczny i kiedy dojedziemy do granicy, a była nią Medyka, to mnie N K W D sprzątnie. Na szczęście chyba parę kilometrów przed granicą pociąg zwolnił bieg. Zeskoczyłem szybko, lecąc do swoich, z myślą, że skłamię wartownikowi o zgodzie komendanta. Tak też było. Kiedy dopadłem do platformy z kolegami, wciągnięto mnie prawie sztywnego. Zaopiekowały się mną dwie urocze siostry, dozując mi rumowy na picie i okrywając żołnierskim płaszczem. Koledzy byli pewni, że zostałem po drodze. Tuż przed granicą już dobrze znajome siostrzyczki znanym sobie sposobem uprosiły u Czechów peleryny, którymi poprzykrywały nas, pozorując, że jesteśmy wojakami. One też były w płaszczach i furażerkach wojskowych. Po niedługim przeglądzie, ale pobieżnym, na granicy ruszył nasz transport do Przemyśla. Okazało się, że nasze towarzyszki ukrywały się przed Niemcami u krewnych we Lwowie i teraz wracały dzięki Czechom do domu w Przemyślu. Proponowały nam, byśmy z nimi szli do ich domu. Niestety, nie mając żadnych dowodów tożsamości, musieliśmy wyskoczyć przed semaforem, a one pojechały dalej. Wyglądaliśmy okropnie i nie wiedzieliśmy, co robić dalej. Wchodząc do miasta, natknęliśmy się na teatr w budynku, którego uprosiliśmy nocleg. Spaliśmy na scenie, przykrywając się kurtyną. A zaraz rano wyruszyliśmy na miasto. Na budynkach miasta wisiały polskie flagi narodowe. To nas podbudowało, twierdząc, że wśród swoich to chyba nie zginiemy. Na szczęście było to rano i mało ludzi miało okazję nas, nędzarzy, oglądać. Mieliśmy też okazję zobaczyć maszerujących w kolumnie pierwszych żołnierzy polskich. Pierwsze dwie czwórki umundurowane całkowicie, środek częściowo, a ostatnie czwórki na bosaka. Chyba dlatego prowadzono ich z rana, by nie stanowili pośmiewiska na ulicach miasta. Choć przyznam, że Przemyśl wyjątkowo był chłodny dla żołnierza polskiego tego okresu. Patrząc na tę armię, oddalała się nasza chęć wstąpienia w jej szeregi. Szliśmy, nie wiedząc dokąd, pogrążeni w zadumie. Tak doszliśmy na Zasanie, dzielnica miasta, za rzeką San. Przerwałem milczenie czterech muszkieterów, zatrzymując się przed jednym z budynków, mówiąc: tu chciałoby się zamieszkać i coś skonsumować. Pozostali koledzy zaczęli wybierać sobie domki, w których by chcieli się znaleźć. Jak na zawołanie w oknie zjawiła się starsza pani, kiwając palcem do nas. Nie zrozumieliśmy jednak, o co chodzi, ruszając dalej. Usłyszeliśmy jednak wołanie.
Halo, kawalerowie! Zobaczyliśmy biegnącą do nas tę panią z okna. Zaprosiła nas do mieszkania, wprowadzając skrycie, by nie widzieli sąsiedzi. Nie mogliśmy wyjść z podziwu, że nasze pobożne życzenia stały się realne. Okazało się, że dwaj synowie tej pani też poszli w świat i może jak my tułają się po świecie, szukając domowego ciepła. Z mety odczuliśmy jej matczyne serce. Przygotowała nam szybko kąpiel, a w międzyczasie ugotowała całą michę klusek, którą bardzo szybko spałaszowaliśmy. Spaliśmy na miejscu jej synów i mając wygodę trwało to dość długo. Zastaliśmy ułożoną na krześle naszą bieliznę wypraną i wyprasowaną. Zawsze umiałem podziwiać i doceniać bezinteresowną gościnność ludzi, a tym bardziej obcych. Uważałem i uważam to za najpiękniejszą cechę ludzką. Jest to wczucie się i zrozumienie sytuacji drugiego człowieka. Takich ludzi jest niewiele, ale na swojej drodze życiowej udawało mi się jeszcze ich spotykać. Rano przystąpiliśmy do toalety w kolejności, bo trzeba było podgrzewać wodę. Dobra pani zgodziła się, byśmy pozostali na dłużej, mówiąc, czym chata bogata. Jej było raźniej, a nam wygodnie. Z myślą o pójściu do miasta zaczęliśmy kombinować, w czym to wyjść. Bieliznę mieliśmy czystą, ale ubrań na zmianę nie było. Jeden drugiemu pożyczał jakiś element ubioru i po oczyszczeniu i wyprasowaniu wyglądaliśmy nie najgorzej. Wyszliśmy na miasto, nie wiedząc po co. Ja po cichu myślałem o odwiedzeniu siostrzyczek z transportu. Bałem się jednak, że ich matka będzie przeciwna takim odwiedzinom. Koledzy natomiast ciągnęli na rynek, gdzie handlowano czym się da. Łażąc po rynku bez grosza, rozglądaliśmy się za jakąś znajomą twarzą i nagle usłyszałem wywołane swoje imię. Odwracając się w tym kierunku, zobaczyłem jedną z sióstr. Ucieszona tym spotkaniem, zawołała swoją siostrę i zaprosiły nas do domu. Niespodziewanie mile zostaliśmy przyjęci przez ich matkę. Bardzo rozmowna i ładna w średnim wieku pani, która bardzo szybko urządziła potańcówkę przy patefonie i niezły poczęstunek. Pierwsza też zaprosiła mnie do tańca. Było bardzo przyjemnie i gościnnie. Ja tylko nie wiedziałem, kogo obskakiwać, matkę czy córki. Cała trójka prześcigała się w nadskakiwaniu nam. W ich mieszkaniu byłem tylko z Dolkiem Z. Pozostała dwójka starszych od nas, nie widząc dla siebie towarzystwa z rynku, poszła do naszej gospodyni, by jej pomóc w porządkach. Podczas zabawy w bardzo bezpośredniej atmosferze zaproponowano mi, bym pozostał z nimi, oferując mi całą szafę garniturów pozostałych po ojcu i mężu, który zginął na wojnie. Była to nęcąca propozycja w tym czasie i nawet koledzy, których nie chciałem pozostawić samych, namawiali mnie, bym to uczynił. Nigdy nie lubiłem, jak mi coś łatwo i lekko przychodziło, tym bardziej, że wtedy nie mogłem rozszyfrować, w jakiej roli miałbym wystąpić w przyszłości, czy jako ojciec, czy jako zięć. Cała trójka wyrażała zgodę. Wyleciały z pamięci imiona tych dziewczyn. Pamiętam tylko, że była to ulica Dworcowa lub Kolejowa, która prowadziła do dworca głównego.
Od grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego byłem w Przemyślu na O S S, ale nie odważyłem się odwiedzić tych pań. Czułem się winny, że je zawiodłem. W tym czasie byłem tam jeszcze raz, twierdząc, że zastanawiam się nad propozycją. Nie mając zamiaru nadużywać gościnności i dobrego serca naszej miłej gospodyni na Zasaniu, cały czas myśleliśmy nad tym, co mamy ze sobą począć. Naszą decyzję przyspieszyła wiadomość, że milicja nalatuje do mieszkań, szukając takich jak my, bezdomnych. Dziękując gorąco naszej gospodyni, oświadczyliśmy, że nie chcemy jej narażać na przykrości za jej dobre serce, a z naszego powodu ruszamy dalej w nieznane. Życzyła nam powodzenia i jak synów żegnając, odprowadziła nas na podwórko. Znużeni sytuacjami podejrzliwości, postanowiliśmy pójść na komendę polskiej milicji, by uzyskać jakieś prawa tożsamości. Do tego kroku przyczynił się fakt, że nie posiadaliśmy żadnych środków do życia. Tłumaczyliśmy sobie, że jako Polacy w Polsce znajdziemy wspólny język. Zawiedliśmy się na wstępie. Dyżurujący milicjant w ubraniu cywilnym z biało-czerwoną opaską na ramieniu dość grzecznie nas przyjął, zadzwonił chyba do swojego przełożonego i w rezultacie dość judaszowsko znaleźliśmy się w celi aresztu. Ogarnęła nas niesamowita złość, że sami wpakowaliśmy się w ich ręce. W celi zrobiliśmy taki rwetes, że ściany drżały. Krzyczeliśmy chórem i co kto chciał. Było nam wszystko jedno, co z nami zrobią, byle nie siedzieć w tej norze. Trwało to dość długo i chyba późna godzina zmusiła komendanta posterunku, by nas uciszyć. On to właśnie wszedł do celi z kilkoma innymi, próbując nas uspokoić. Daliśmy sobie opust, krzycząc, że przeszliśmy tyle kilometrów pieszo wśród obcych, by w swojej ojczyźnie być tak traktowanym. Chyba nasza gadka ich rozczuliła, gdyż obiecali solennie, że zaraz będą tą sprawę wyjaśniać i natychmiast nas wypuszczą. Chcąc nie chcąc, musieliśmy w to wierzyć. Czekaliśmy cierpliwie do rana. O świcie poproszono nas na dyżurkę, wręczając nam papier z nakazem zgłoszenia się w ciągu kilku dni do dyspozycji rejonowej komendy uzupełnień w Przemyślu. Wyskoczyliśmy z tego posterunku jak z procy. Dopiero na ulicy czytaliśmy, co zawiera to pismo. Były tam wymienione nasze nazwiska i jak gdyby skierowanie nas do R K U. Taką chęć zgłoszenia się do wojska wyraził Dolek Z, który wierzył, że na stan zdrowia zostanie zwolniony. Do dziś nie wiem, jaką chorobą on dysponował, gdyż już w szkole, kiedy tylko chciał, to miał zwolnienie lekarskie. Jak się później okazało, w wojsku nie służył. Drugi wspomniany już cygan stwierdził, że w tej sytuacji będzie szukał znajomych koło Rzeszowa. Zostaliśmy z Gienkiem K. we dwóch. Zaproponowałem wtedy, byśmy udali się do Przeworska, gdzie mieszkają teściowie mojej zmarłej siostry Marysi. Nigdy tam nie byłem i ich nie znałem, ale coś trzeba było robić. Dolek zabrał to nasze skierowanie z milicji, a my dalej zostaliśmy bez dokumentów. Trzeba przyznać, że jak dotychczas udawało nam się poruszać bez wpadek. Ruszyliśmy na przedmieście w kierunku Przeworska, do którego udało nam się dotrzeć różnymi sposobami.
Odnaleźliśmy też mieszkanie państwa Słyszów. Powitanie było dość sztuczne, bo pierwszy raz widzieliśmy się na oczy. Musiałem opowiedzieć kilka szczegółów, które potwierdziły moją tożsamość. Ugoszczono nas należycie i kazali czekać na Witka, ich kolejnego syna. O wywiezieniu drugiego syna, Bronka, na Sybir wiedzieli od mojej matki, która ich odwiedziła za okupacji niemieckiej. Po rozmowie coraz bardziej się upewniali, że jestem swój. Kiedy przybył Witek, facet po wojsku, uświadomił nam niebezpieczeństwo grożące im i nam w mieście, gdyż jak twierdził, patrole rosyjskie w dzień dokonywały rewizji, szukając i zabierając mężczyzn do Wojska Polskiego, natomiast nocą werbują do Armii Krajowej do lasu. Nim się jednak zdecydujemy, co wybrać, zaproponował nam przechowanie, bodajże u swego szwagra na wsi położonej około siedem kilometrów od miasta. Postanowiliśmy i to spróbować. U nowych gospodarzy, do których dotarliśmy nocą, dostaliśmy lokum na strychu, bez możliwości wyjścia ani do mieszkania, ani na podwórko, w obawie, by nas nie widzieli sąsiedzi. Dostarczono nam na górę chleb wielkości koła wozu, ser, masło i mleko, którego i tu wypić nie mogłem. Jedliśmy cały dzień, ale nudy i beznadziejność dawały nam się we znaki. Świeże wiadomości przynosił nam Witek. Zdradził nam, że ma kontakt z organizacją A K i załatwi nam spotkanie z jej przedstawicielem. Do takiego spotkania doszło w ustalonym miejscu, w niezamieszkałym terenie. Na nie poszedłem ja, jako krewny Witka. Był to starszy pan, który zachowując wszelkie środki ostrożności, sprawdził hasło podane mi przez Witka, dopuścił mnie na parę kroków, kazał opróżnić kieszenie i dopiero zaczął rozmowę. Kiedy mu wyjaśniłem, skąd się tu wziąłem i co zamierzam dalej, stwierdził, że możemy być przyjęci do organizacji, ale dopiero po miesiącu, gdyż nie mając zrzutów broni ani umundurowania, nie mogą ściągać ludzi do lasu. Do tej pory możemy korzystać z kwater miejscowej ludności określonych wsi, którzy mają zobowiązanie przechowywać i karmić ochotników przez okres trzech dni. Tuż przed naszym spotkaniem jedno ugrupowanie A K zostało skierowane na pomoc powstańcom Warszawy. Podobał mi się taki konspiracyjny sposób spotkania. Pierwszy w moim życiu. Po powrocie na strych podzieliłem się wiadomościami i wrażeniem z Gienkiem i Witkiem, dochodząc do wniosku, że ta oferta jest dość skomplikowana i tułać się po nieznanym terenie i ludziach w nieznanym jeszcze czasie nie daje nam szans. Chyba wrócimy do Jarosławia i z naszymi Stanisławowiakami będziemy bidę klepać. Ich zostawiliśmy pod Lwowem. Zaraz z Witkiem wróciliśmy do państwa Słyszów i po przespaniu ruszyliśmy na dworzec kolejowy. Zbliżając się do celu, ujrzeliśmy masę żołnierzy rosyjskich leżących na polu. Byli to ranni z transportu, wiezieni z frontu. W odległości około pięćdziesięciu metrów od wejścia do budynku dworca nagle stanął przede mną patrol rosyjski w składzie dwóch soldatów z czerwonymi opaskami na rękawach. No teraz koniec, jak zażądają dokumenty. Nie wiem, gdzie podział się w tym momencie Gienek. Zostałem sam.
Zaskoczony byłem, gdyż zamiast dokumentów jeden z patrolu zapytał: Słuchaj, wodku imiejesz? Widząc na moich plecach obładowany plecak, a miałem w nim wałówę od państwa Słyszów, myślał, że jestem handlarzem, których wtedy masa jeździła. Kiedy mu odpowiedziałem, że umienia wódki niet, wyciągnął ze swojego plecaka, a były to drelichowe worki, w których nosili wszystko od amunicji do onuc włącznie, czerwone amerykańskie buty, mówiąc: daj wódku, a dam sapani. Kiedy stanowczo odpowiedziałem, że nie mam wódki, chwycili mnie za ręce, krzycząc: ty partyzant polskoj, dawaj w komendanturu! Całą awanturę oglądali ranni żołnierze, patrząc, jak ich patrolom udało się złapać partyzanta. Nie było mowy o ucieczce, bo by mnie tam rozszarpali. Pozwoliłem się ciągnąć do budynku dworca, gdzie na schodach stał polis milicjant w cywilnym ubraniu z naganem przy pasie. Myślałem, że on mi pomoże, ale słysząc o partyzancie ograniczył się do wskazania miejsca, gdzie urzęduje wojenkomenda. Idąc naprzód, wprowadził nas na peron, skąd było wejście do komendantury wojskowej. Myślałem, że to już koniec wolności. Kiedy weszliśmy we czwórkę do pomieszczenia, zobaczyłem kapitana i dwóch lejtnantów za balustradą. Na pytanie, co się dzieje, polski policjant, nie znając języka rosyjskiego, kazał mnie tłumaczyć, o co chodzi. Ci z patrolu stali na baczność i bali się usta otworzyć, bo wiało od nich wódką. Kapitanowi powiedziałem, że idę do W P jako ochotnik, aż z Z S R R i chcę się zgłosić do R K U w Jarosławiu, a tu przed dworcem złapał mnie patrol, chcąc, bym im dał wódkę za buty. Zdążyłem tylko powiedzieć za buty, kiedy jeden z patrolu doskoczył do mnie, chwytając za szyję, jak grom z nieba skoczył na niego kapitan, waląc go w tył głowy kolbą pistoletu. Kiedy powalił się na ziemię, stanął mu na piersi, a drugą nogą kopał po twarzy. Widok okropny. Krew tryskała jak z syfonu. Usunąłem się pod ścianę i czekałem, kiedy się za mnie weźmie. Jakie było moje zdziwienie, kiedy kapitan poprawił na sobie rubaszkę, stanął przede mną na baczność, recytując. Eto swobodni soldaty, my ich rozstrzelajem. Wy извините, гражданин polskiej, wy wolnej. Stałem jak wryty. Dopiero podszedł jeden z lejtnantów, mówiąc: Пожалуйста, уходите. Wyszedłem na peron i bojąc się, że pozostali Rosjanie, którzy widzieli te zatargi i wynoszonego na noszach pobitego żołnierza, zechcą się zemścić na mnie, skierowałem się przez tory, by ukryć się za stojącym transportem. Kiedy znalazłem się za wagonami, zobaczyłem Gienka, który z ukrycia cały czas obserwował, co ze mną zrobią. Wskoczyliśmy do budki hamulcowej, gdzie mu wszystko opowiedziałem. W międzyczasie do tej budki weszła typowa handlara z tobołami, twierdząc, że inne są już pozajmowane, a ona musi jechać na Majdanek. Okazuje się, że ten transport jedzie w kierunku Lublina. Musieliśmy opuścić przytulne miejsce i szukać go w innym pociągu towarowym. Od przekupy dowiedzieliśmy się nowych wiadomości i to, że nasi z konwoju są w Jarosławiu i tam są pobierani do wojska. Innych ploteczek już nie chcieliśmy słuchać, bo było nam już wszystko jedno, kto wróg, a kto przyjaciel. Chcieliśmy do swoich, bo wśród przyjaciół to i śmierć przyjemna.
Wskoczyliśmy do obok stojącego pociągu, w którym nie było takiego przepełnienia w budkach hamulcowych i po paru godzinach byliśmy w Jarosławiu. Jaka była nasza radość, kiedy spotkaliśmy swoich. Jeden z nich, nazwany przez nas Bobo, gdyż on to śpiewał stale piosenkę pod tym tytułem, zaprosił nas na kwaterę do swego gospodarza, z czego bardzo chętnie skorzystaliśmy. Po zaspokojeniu żołądków ruszyliśmy na miasto, które przypominało nam Stanisławów. Wszędzie słychać było znajome piosenki i znajome twarze. Bobo wytłumaczył nam, co się dzieje z naszymi. Okazało się, że część z naszej kolumny jest już pod bronią, a pozostali się dalej zastanawiają, tak jak my. Za tymi pod bronią, maszerującymi ulicami, chodziliśmy śmiejąc się. Wyglądali cudacznie, w cywilnych ciuchach wyniesionych z domu, w kapeluszach, beretach, z gołą głową i z karabinami na ramieniu. Jedno, co się podobało tutejszym mieszkańcom i nam, że ładnie śpiewali. Były to piosenki, które osładzały nam życie w marszu do Nowej Polski i do woja. Dla pamięci po jednej zwrotce, które mi się udało zapamiętać. Pierwsza. Kochany Stanisławów, on da ci wrażeń moc, bo ten nasz Stanisławów jest piękny w dzień i noc. Tu masz Bystrzycę, tu masz asfalt, tu masz błoto, tu Sapieżyńska, Urszulanki niby złoto. Więc kochaj Stanisławów i tak dalej. Druga. Ja chcę koniecznie mieć maleńkie Bobo. To me marzenie i moje sny. I to koniecznie, pani, tylko z tobą. O to cię proszę, daj serce mi. Mimo minorowych min nad losem cywilnych wojaków, zdecydowaliśmy się dołączyć do swoich i wreszcie zasilić szeregi W P, zgłaszając się do R K U. Staliśmy w kolejce jeden za drugim, by nas nie rozłączono. Obaj z Gienkiem dostaliśmy przydział do drugiego zapasowego pułku piechoty w tak zwanych zielonych koszarach, gdzie nas czwórkami doprowadzono.